Przypadek sprawił, że trafiłam do PGF-u. Złożyłam CV na ofertę, którą gdzieś tam przypadkowo zauważyłam. Absolutnie nie wierzyłam w siebie, więc sądziłam, że się nie dostanę, a jednak się udało. Zdałam egzamin z Excela i się dostałam. Łatwiej powiedzieć, czym się nie zajmuję, bo zajmuję się wszystkim, przede wszystkim gaszę pożary i staram się pomagać wszystkim dookoła, ale również mam taką pracę stacjonarną, więc również akceptuję faktury, wystawiam faktury, pomagam kontrolingowi i wiele różnych dziwnych rzeczy, których nie jestem w stanie teraz opisać. Był dość ekscytujący. Anna oprowadziła mnie po całym budynku. Weszłyśmy w każdy pokój, w każdą najmniejszą dziurę. Powtarzała, że dział administracji ma znać swój budynek, co mnie przerażało, bo wydawało mi się to niemożliwe, bo przecież to jest jakiś labirynt wielki, ale się udało, po tygodniu już biegałam wszędzie i wszystko znałam. Ludzie. Ludzie, którzy mnie otaczają, bo naprawdę w PGF jest bardzo wielu przyjaznych ludzi, którzy zawsze są pomocni. Mam takie swoje bratnie dusze w każdym dziale, które mnie ratują, jeśli o czymś zapomnę, jeśli czegoś nie dopilnuję, albo coś wyjdzie na gorąco. Za dynamikę, za to, że dużo się dzieje, za to, że nie robię tych samych rzeczy, że każdy dzień jest inny. Trudno jest powiedzieć, bo trochę się tego zbierało przez 4 lata, ale wydaje mi się, że największym wyzwaniem dla mnie było organizowanie Wigilii w 2019 roku. To była nasza ostatnia Wigilia. Wiele różnych przeciwności mieliśmy do pokonania. To było nowe doświadczenie dla mnie i dużo się nauczyłam wtedy. To jak wydałam koleżanki rzeczy osobie potrzebującej. Niestety nie wszystko udało mi się odzyskać, ale dużo radości to sprawiło wszystkim osobom w pokoju. Lubię jeździć na rowerze, lubię pływać, lubię aktywnie spędzać czas, lubię ciszę, która zapada wieczorem i lubię spędzać czas z rodziną.